Witam wszystkich bardzo serdecznie pokojem Bożym po tej stronie. Chciałem się podzielić dzisiaj z Wami pewnym przemyśleniem, pewnymi, myśla, pewnymi myślami, które przyszły mi słuchając jednego z wywiadów z pewnym sportowcem, który też mi przypomniał z czasów, kiedy sam zajmowałem się sportem, o bardzo ciekawej rzeczy, którą odnoszę do, jak najbardziej do Słowa Bożego, do życia duchowego. W świecie sportu, w sporcie, zwłaszcza sporty sztuki, sztuk, zachodnich sztuk walki, walk, takie jak, nie wiem, karate, jiu-jitsu, kung fu i tak dalej, ale też inne, jak chociażby zapasy. Tam na tych, w tych kategoriach, jak i również innych, są takie ćwiczenia polegające na, na przewracaniu się, na tak zwanym kontrolowanym upadku, kontrolowanych e, przewrotach, e, gdzie uczysz się poprawnego e, przewracania, poprawnego upadku, jeśli do niego dojdzie. Ale to nie tylko chodzi, oczywiście przez to polega na ćwiczeniu, które ma ci pomóc w konfrontacji z jakąś osobą napastliwą, agresywną w stosunku do ciebie. Kimś, kto cię gdzieś zaczepia i z jakąś większą siłą próbuje cię odepchnąć, no, wskutek czego dochodzi do upadku. Wielu, wiele takich sytuacji można było zobaczyć. Wiele takich sytuacji ja osobiście sam przeżyłem przez kogoś, jedną bądź więcej osób zaatakowany. W tych ćwiczeniach, w tych sportach właśnie polega, te są dokładnie pokazane, jak powinniśmy się zachować, jak powinniśmy, jaką przyjąć postawę, jak ustawić nasze ciało do tego, kiedy ktoś podchodzi i cię odepchnie. Ale to nie tylko chodzi o to, kiedy, bo oczywiście w tych sportach jest to ćwiczenie stricte nastawione na atak kogoś, kto nas zaczepia, atakuje, ale to też ma przełożenie na takie rzeczy jak Idziesz i nie zauważyłeś jakiegoś dołka, gdzieś wpadłeś nogą i się przewracasz. Albo zaczepiłeś o coś nogą, ktoś ci podstawił nogę, może jakiś, nie wiem, jechałeś rowerem, czy, czy, czy czymkolwiek innym, jakąś hulajnogą się potknąłeś, czy ktoś cię niechcący potrącił i doszło do upadku. Więc to tak samo w takich sytuacjach działa, bo to ciało już jest tak wyćwiczone, tak wytrenowane, tak te mięśnie się przyzwyczaiły do tego typu zachowania, że jak dochodzi do jakiegoś zagrożenia, że ono przyjmuje w tym momencie taką już, ty wtedy tego nie kontrolujesz, bo to jak gdyby automatycznie już jest w tobie. Kiedy tak jak często mają na przykład kierowcy rajdowi, ale też słyszałem, że ostatnio się to wprowadza w szkoleniach kursantów, osoby, które przystępują do egzaminu z prawa jazdy, że jest również taki manewr, takie ćwiczenia polegające na tym, żeby wprowadzać rozpędzone auto w poślizg, żeby kursanci umieli zareagować w momencie, kiedy auto wpada w poślizg, kiedy jest mokra nawierzchnia, kiedy jest, nie wiem, jakaś trawa, kiedy jest gołoleć, kiedy jest mróz, śnieg na zewnątrz, kiedy jest wylana jakaś substancja, może olej. Są to czasami rzeczy, zwłaszcza przy jakiejś gołoledzi, kiedy jedziesz w nocy i mało kiedy jest to widoczne. Wiadomo, że może brak oświetlenia i tak dalej, jest jakiś półmrok, jest jakoś pochmurno albo już ciemno i pewnych rzeczy nie widzisz. Tak samo możesz jakiejś substancji nie widzieć, jakiegoś rozlanego oleju na ulicy, kiedy jedziesz szybciej. Auto wpada w poślizg i ci kierowcy rajdowi, oni mają tak wyćwiczone już te, te, te ruchy, te odruchy, że kiedy auto wpada w poślizg, to oni automatycznie wiedzą, który pedał w samochodzie nacisnąć, czy, czy w którą stronę, czy to będzie, nie wiem, gazu, czy hamulca, w jaką stronę zacząć kręcić kierownicą i tak dalej. Wpadasz w poślizg i wyćwiczysz się do tego, że momentu, że nie dojdzie do, do jakiejś katastrofy, do jakiegoś poważnego wypadku, ponieważ będziesz umiał, umiała to auto wyprowadzić z poślizgu. Wiemy, jak się auto zachowuje, No, może dla kobiet, a no nie zawsze mamy, nie zawsze i nie każdy ma taką sytuację, czy przeżył taką sytuację, gdzie auto wpadło w poślizg, ale u niektórych można to zobaczyć. Nie wiem, czasami na żywo możemy to zobaczyć, jak doszło do czegoś takiego, czasami możemy na filmikach gdzieś zobaczyć, jak się zachowuje auto, jak się zachowują ludzie, którzy wpadają w poślizg. I najczęściej osoby, które nie mają o tym pojęcia, no to po prostu zostawiają i jak gdyby zamykają oczy, bo nie wiedzą, jak zareagować. I to po prostu no, opatrzność tylko Boża nad tym, żeby się nic złego nie stało. Ale wiemy, że to auto jak wpada w poślizg, to ono leci tak jak po prostu, tak jak, jak, jak będzie, tak, tak się stanie. I, i często właśnie w takich sytuacjach, kiedy auto, nie potrafimy nad tym autem zapanować, dochodzi do, no jeśli tylko do rozbicia auta, to, to nie jest to najgorsze, ale często dochodzi do, do jakichś poważnych obrażeń, a niejednokrotnie do śmierci. Dlatego się ci kierowcy ćwiczą, dlatego w tych nowych jak gdyby przepisach na egzamin kurs prawa jazdy są również wprowadzane takie kilka godzin w tej praktyce, żeby również kierowcom gdzieś jak gdyby tylko naświetlić, a później oczywiście sam się musisz ćwiczyć dalej, sobie może jeździć, nie wiem, wiadomo, że nawet gdybyś miał na kursie wyjeździć, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt godzin i, i tylko ćwiczyć ten manewr wpadania w poślizgu, to i tak to ci nic nie da. Ty musisz prywatnie sobie gdzieś później, nie wiem, pojechać może do lasu, znaleźć jakieś takie miejsce lekko, lekko gdzieś tam e, mokrawe, podmokłe i sobie tam trenować, ćwiczyć, żebyś ty miał to w nawyku. Tak samo w sportowcach, gdy oni e, ćwiczą e, ten, tą, tą pozycję, e, jak upadać, jak się przewracać. Co ta powod-, co ta sytuacja, dlaczego tak jest, dlaczego jest tak ważne, żeby, dlaczego taką wagę przykładają właśnie sportowcy do tego, żeby yy, wyćwiczyć się w kontrolowanym upadaniu. Niekontro-, Pierw powiem, czym jest niekontrolowane. To chyba wszyscy o tym wiemy, że niekontrolowane to tak zwane, możemy usłyszeć, no ktoś, ktoś upadł na dechę, czyli tak jak się potknął, tak, tak uderzył o asfalt całym swoim tułowiem. Nie wiem, czy, czy to był upadek do przodu, czy do tyłu. Ktoś cię się pośliznąłeś, czy ktoś ci od tyłu podstawił nogę. Tak Walnąłeś prosto plecami o, o, o całym, całym swoim ciężarem o podłogę. Nie, w niekontrolowanych upadkach jest to, że dochodzi do poważnych obrażeń. Niekiedy nie tylko jakiegoś, nie kończy się to na siniaku niestety, często się to kończy na zbiciu, obiciu jakiegoś mięśnia, często się to kończy na jakimś zwichnięciu jakiegoś stawu, jakimś, no a, a, ale bardzo też i często dochodzi do złamań kostki, gdzieś w kolanie, z biodrem, z ręką. Tutaj, tutaj te rzeczy, jak upadasz, płasko całkowicie, tak jak decha na powierzchnię twardą, wtedy twoje wszystkie stawy są jak gdyby zaangażowane czy, czy narażone właśnie całymi swoimi stawami, upadasz o twardą nawierzchnię i to poprzez to niejednokrotnie, ja sam miałem, pamiętam, że miałem jakąś kostkę złamaną. Wielu z graczy w piłce nożnej mieli, mieli nogi, gdzieś tam też kostki połamane, albo w piłce ręcznej, czy, czy w siatkówce nadgarstki, palce powybijane i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam na motocrossy, czy, czy w kolarstwie poważne obrażenia. To jest bardzo niebezpieczne. Natomiast właśnie te, bo to są upadki kontrolowane, żebyśmy tak się wyćwiczyli, że kiedy upadniesz, one polegają na tym, te kontrolowane upadki, że kiedy upadasz, to w przeciwieństwie do tych niekontrolowanych, gdzie uderzasz na dechę, to w tamtym, w tym drugim przypadku kontrolowanym, jak upadasz, to twoje na dłoni, powiedzmy, robi się taka delikatna, delikatna łódka. Nie prosta dłoń, ale lekko zaczyna, ten tułów ci się jak gdyby zgarbi, skrzywi. Zrobisz, on się, jak gdyby te ramiona ci pójdą troszkę do przodu i jak upadniesz na, na plecy, to nie uderzasz całymi stawami, tylko jak się zrobi łódka, to automatycznie masz centymetr, dwa, czy tam do, do powiedzmy pięciu. Zrobi ci się taki pukiel z tyłu, lekki, i w tym momencie jak uderzasz, to, to upadasz, upadasz tylko na środek tego zgiętego, zgiętych pleców, gdzie tam praktycznie jest tylko kręgosłup, ale sam kręgosłup on jest ochroniony mięśniami i ten kręgosłup jest jak gdyby po środku tych mięśniów pleców. Czyli jak się zegniesz, to on nie jest narażony na, e, żadną, e, żaden uraz. Uderzysz mięśniami pleców, nic ci się nie stanie, mogą cię co najwyżej trochę mięśnie pleców poboleć, ale nic poza tym. Natomiast te wszystkie, te wszystkie stawy, tutaj ramiona, łokcie, właśnie z tyłu łopatki, biodra i tak dalej, one będą, nie, nie uderzą o ziemię, będą w powietrzu. Obojętnie, nie ma znaczenia ile. Chodzi o to, że nawet mogą być pół centymetra, ale pół centymetra to już nie jest styk z, z twardym podłożem. Jesteś bezpieczny, przewróciłeś się, otrzepałeś, nic się nie stało, jest w porządku, nie ma urazów. Wyszedłeś z tego cało. Nic, nie masz żadnych poważnych obrażeń, nie masz żadnych nadwyrężeń, nie masz żadnych obić, nie masz żadnych złamań. Kiedy tak słuchałem właśnie tej wypowiedzi, sobie przypomniałem o, o swoich treningach, kiedy ja trenowałem sport, że właśnie tak samo mieliśmy, trenowaliśmy upadki kontrolowane, jak się przewracać, kiedy ktoś nas odepchnie i tak dalej. Tego się pierw trzeba nauczyć, ale przez odpowiednią ilość treningów, od, przez odpowiednią ilość spędzonych godzin na wykonywaniu tych przewrotów, upadków treningowych kontrolowanych, później jak gdyby masz to już we krwi, to działa automatycznie. Tak jak y, ktoś jest kierowcą i wiemy, że te, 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 te trzy pedały w, w aucie, hamulec, sprzęgło, gaz, że one zawsze działają automatycznie. Te stopy masz już tak wyćwiczone, że jedziesz, jedziesz, ktoś ci wyskoczy bezpośrednio przed maskę, od razu zahamujesz, bo masz już taki odruch. Już masz to tak zakontrolowane, że od razu hamujesz, bo wyjeździłeś tysiące kilometrów, spędziłeś niezliczoną ilość godzin w aucie i tak dalej. Więc to jest wszystko kontrolowane. Tak. I teraz przenosząc to, kochani, na życie duchowe. Jeśli żyjemy z Bogiem, ale nasze życie przedstawia taki no, średni, średni poziom życia duchowego, takie jest nasze życie, no, nazwijmy to kiepskiej jakości, no bo tylko się to wiąże z pójściem do zboru czy do kościoła, od czasu do czasu przeczytania Biblii, od czasu do czasu pomodlenia się. To kiedy to jest ten, ten upadek e, niekontrol, e, niekontrolowany. Przyjdzie problem, I jak wygląda twoje życie dalej? Przyjdzie jakieś zagrożenie, przyjdzie jakiś atak od diabła, już jest po twoim życiu z Bogiem. Nie jesteśmy przygotowani w odpowiedni sposób, ale w sposób kontrolowany. Tak jak w przypadku sportu, jak powiedziałem, że ćwiczysz te upadki, odpowiednią technikę przyjmujesz, odpowiednią pozycję przyjmujesz, odpowiedni, e, odpowiedni jakiś skłon, odruch i tak dalej. To ma ze sobą wiele rzeczy, musisz połączyć, wyćwiczyć, przepracować. Kontrolowane życie duchowe to jest właśnie to, gdzie masz ciągły, nieustanny kontakt z Panem Bogiem, masz wyćwiczone w swoim życiu duchowym coś takiego jak regularne czytanie Biblii, bez której się nie rozstajesz, kontakt z Bogiem poprzez modlitwę, że nie przychodzisz do Niego od czasu do czasu, kiedy ci się zaczyna, nie wiem, życie walić i problemy przychodzić, dopiero wtedy się modlisz, ale ta modlitwa jest każdego dnia. Każdego dnia rozmyślasz o Panu Bogu, każdego dnia żyjesz Panem Bogiem. Ja nie mówię, że to musi być ciągle e, trzymanie Biblii w ręku, że to musi być e, ciągle chodzenie i modlenie się, że to musi być non-stop e, regularny kontakt z ludźmi czy z Kościołem, bo nie o to chodzi. Najważniejsze w tym wszystkim jest, żebyśmy rozpamiętywali, rozmyślali o Bogu, żebyśmy o Nim, o Nim nieustannie myśleli, żeby to było w naszym życiu, żeby było, żeby to było w naszym życiu bardzo e, tak jak chleb powszedni, że bierzemy, tak jak rano wstajemy i pierwsze co robimy, to idziemy, nie wiem, jeść, sobie robimy obiad, czy, czy rano śniadanie, rano wstajemy sobie, przygotowujemy śniadanie, tak, i dalej planujemy sobie nasz zakres działań podczas dnia. A więc są pewne czynności, które są jak gdyby nieodłącznym elementem naszego życia codziennego. Tak, każdy wiemy, jak, jak, co robimy, jakie czynności wykonujemy, kiedy rano wstajemy. A więc ten chleb, on jest powszedni, on musi być, bez tego byśmy nie dali rady żyć. A więc to jest, musi to być. W przypadku Pana Boga to musi być. To nie musisz, tak jak powiedziałem, nie musisz ciągle chodzić z Biblią, nie musisz ciągle się modlić, ale jedziesz sobie autobusem i rozmyślasz o, Pan, o Panu Bogu, jedziesz autem, myślisz nad tekstem, który może przeczytałeś wczoraj wieczorem, może, nie wiem, może nie chodzi o to teraz, że ty masz, nie wiem, w, w jakiejś, nie wiem, panice żyć przed Panem Bogiem, że nie wiem, dzisiaj rano nie przeczytałeś Biblii i wyszedłeś bez czytania i sobie później masz jakieś wyrzuty sumienia, bo nie przeczytałeś. Nie chodzi o to. Możesz równie dobrze zastanowić się nad fragmentem, który czytałeś wczoraj wieczorem albo ostatnio, który czytałeś i który gdzieś tam w twojej głowie jest. Rozmyślanie. Mieć cały czas nieprzerwaną łączność z Panem Bogiem. I wtedy to jest ten odruch kontrolowany, że masz cały czas, Bóg jest w twoim umyśle, jesteś zaangażowany w myślenie, poprzez myślenie, poprzez zastanawianie się, poprzez analizowanie, poprzez porównywanie Słowa Bożego, bo, przy, bo je czytałeś wielokrotnie, wiele fragmentów jest w twojej głowie. Rozmyślanie nad tym fragmentem, na przykład przeczytałeś jakiś fragment z Bożego Słowa, zrozumiałeś go tak i zaczynasz się zastanawiać, a może to chodziło tam o coś innego, a może co innego to znaczy, a może do czegoś innego to trzeba odnieść, może z czym innym połączyć. To jest cały czas ta y, łączność z Panem Bogiem. I żeby to było automatyczne, jeżeli to mamy, masz wolny czas, oczywiście czytasz Biblię, masz ochotę iść w, na weekend do społeczności, gdzieś tam się z kimś spotkać, pomodlić, okej. Idź, zrób to, ale pamiętaj, że ta łączność to nie jest, to nie jest chodzenie do, do, tylko do zboru. Ta łączność polega na tym, że ty jesteś zaangażowany myślami, myśleniem. Twój duch powinien współgrać z Bożym Duchem. Twój duch powinien się zbliżać do Bożego Ducha. Twój duch powinien słuchać Bożego Ducha. To są niesamowite myśli, bo czasami jest tak, że budzisz się rano i miałeś jakiś fajny sen, jakąś, coś ci się przypomniało, coś ci się przyśniło. Rano się obudziłeś i coś ci się, fragment jakiś ci się przyszedł do głowy, który czytałeś może kilka tygodni temu. Ta niesamowita łączność z Panem Bogiem, ona, jeżeli będzie, jeżeli będziesz na tych samych łączach, jeżeli będziesz nadawał w cudzysłowie na tych samych falach, co Pan Bóg, wtedy to jest kontrolowane. Przychodzi problem i od razu automatycznie, tak jak w przypadku upadku, tak jak w przypadku poślizgów auta, reagujesz od razu automatycznie, bo tak jesteś już wyćwiczony, że pierwsze co, to od razu przychodzisz do Boga w myślach. Panie Boże, pomóż. Panie Boże, dopomóż. Panie Boże, ratuj. Ten problem nie rozwala twojego życia duchowego, ten problem nie oddziela cię od Pana Boga, ten problem nie powoduje, że generujesz problem, że go powielasz, że się w niego jeszcze bardziej zagłębiasz, ale twoja pierwsza od razu reakcja to jest Bóg. No, wiesz, co musisz zrobić, nie wiem, może weźmiesz Słowo Boże do ręki i poczytasz. Może jeśli jesteś w domu, Powstanie przekonanie, że powinieneś paść na kolana i się pomodlić. Może po prostu zaśpiewasz pieśń ku, ku chwale Bogu. Może się po prostu pomodlisz. Może zaczniesz rozmawiać z Panem Bogiem. Będziesz wiedział, co ma zrobić. To jest ruch kontrolowany. To jest odruch kontrolowany. Nie uciekasz się w problemy, nie zaczynasz nagle y, się bać, żyć w jakimś strachu, w jakimś przerażeniu. I co teraz, jak teraz, co będzie, jak będzie, a, a co to, a co tamto. Spokojnie wiesz, co należy zrobić. Jeżeli przychodzi problem, wpada auto w poślizg, wiesz, że trzeba kierownicą pokręcić raz w tą, raz w tamtą, szybko. Szybko musisz to zrobić, kiedy dochodzi do poślizgu. Szybko musisz zareagować, kiedy natychmiast. Tu nie ma już chwili na zastanowienie się, na czekanie, na analizowanie. To jest szybka, automatyczna reakcja, która gdzieś już podświadomie w tobie wynika, bo jesteś wyćwiczony do pewnych ruchów, manewrów. W przypadku upadku kontrolowanego ty wiesz od razu, się nie zastanawiasz w locie, a jak ja upadnę, bo to są sekundy. To są dwie, trzy sekundy już jesteś na ziemi, więc yy, przewrócony, więc tu nie ma możliwości analizowania, zastanawiania się, ale co ja teraz zrobię, jak ja mam upaść, a co, a jak. Nie, to już automatycznie przychodzi, bo twoje ciało jest tak przyzwyczajone, że jest akcja, ono reaguje, nie wiem, się spina się, nabiera, przybiera jakąś inną postawę, pozycję i tak dalej. I tak samo z Panem Bogiem. Automatycznie przychodzi problem i automatycznie musi zareagować. Nie odkładać tego na później. Ach, to później się zastanowię, a to później znajdę czas. Nie, automatycznie. Jest akcja, jest reakcja. Przychodzi problem, od razu na niego reagujesz. Przychodzisz do Pana Boga. Prosisz Go, żeby, żeby cię uratował, żeby ci przyszedł z pomocą, żeby cię ochronił. Kochani, to jest niesamowite, ale to musi być w nas, to musi być automatyczne, to musi żyć w nas, dlatego jak to będzie, ale do tego jest potrzebna regularność, do tego jest potrzebna dyscyplina. Musimy sobie zdać powagę z sytuacji, że Boże Słowo, ono żyje, ono jest żywe. I Bóg nam pomoże, jeżeli ta nasza, to nasze życie nie będzie przedstawiało jakiejś byle jakiej formy, ale że ono będzie zdyscyplinowane, będzie pewne, będziemy wiedzieli, kim jesteśmy, do kogo należymy, kto jest naszym Panem, kto może nam pomóc. Mamy to Jego Słowo, Biblię, mamy Jego, On jest wszędzie obecny, jesteśmy z Nim połączeni naszym duchem, naszymi myślami i przychodzimy do Niego w modlitwach, w myślach, w prośbie. Żyjemy Panem Bogiem nie od święta. Nie żyjemy Nim z soboty na sobotę czy z soboty na niedzielę, od nabożeństwa do nabożeństwa, ale żyjemy z Nim każdego dnia, siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę bez ustanku. Jeżeli o Nim myślimy, i nie mówię, że to ma być jakimś naszym wysiłkiem czy obsesją, bo często myślimy o, wiadomo, o innych rzeczach, ale te myśli, jeżeli są, jeżeli prowadzi nas Boży Duch, to te myśli nam się po, Co chwilę jakieś pojawiają, że, że nie wiem, jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za coś, że mamy świadomość, że On jest, że wiemy, do, mamy świadomość tego, jak cudownie nas prowadzi, kim jesteśmy w Nim, ile rzeczy się wydarzyło i tak dalej. W takim sensie. Nie chodzi o to, że musisz być cały skupiony cały czas na modlitwie i tak dalej, ale o wdzięczności też do Pana Boga, o świadomości, kim jesteś dzięki Panu Bogu, w którym miejscu jesteś dzięki Bogu. Ja mam często tak, że kiedy sobie idę, jadę rowerem, jestem w pracy, przychodzi nagle taka myśl: Boże, jak jestem Ci wdzięczny za to, w którym miejscu dzisiaj jestem. Jak jestem Ci wdzięczny za to, ile rzeczy we mnie zmieniłeś. Ale przychodzą też myśli, że Panie Boże, ile jest jeszcze rzeczy, które mi przeszkadzają, które chciałbym, żebyś zmienił. To automatycznie się dzieje. I kiedy przychodzi problem, nie walniesz tak jak w przypadku auta na dechę, ale będziesz umiał przyjąć odpowiednią pozycję, odpowiednią postawę i zareagujesz szybko. Zaczniesz wołać do Pana Boga, przyjdziesz do Niego, pomodlisz się, poprosisz o to, żeby Cię uratował przed tym, co Cię rozprasza, co Cię niepokoi, co Ci daje jakiś niepokój, strach, wątpliwości i tak dalej. Kochani, to tak, to tak yy, krótko, czym chciałem się z Wami podzielić. Pomyślcie o tym, zastanówcie się. Serdecznie Was do tego zachęcam. Zostańcie z Panem Bogiem.